Mam nadzieję, że to ostatni raz dzisiaj. <laughs> To jest trzecie nagranie i żadne nie wyszło. Także mam nadzieję, że tym razem e, wszystko się zgra tak jak należy. Witam Cię serdecznie na moim kanale. Dawno nie, mnie tutaj nie było, ale muszę Ci powiedzieć, że ostatnio tak mnie odcięło od <laughs> nagrywania, od bycia w mediach, że to jest coś niesamowitego. Nie wiem, czy, czy Ty też tak masz. Natomiast mnie ciągnie do natury, do, do tego, żeby bardziej a, zajmować się tym, co wewnątrz mnie, moich dzieci, a, niż tym, co na zewnątrz. A, jakoś odcina mnie naprawdę od informacji. Nie wiem, z czego to wynika. <laughs> Być może te informacje z zewnątrz a, zmieniłyby coś w nas i dlatego um, omijają nas szerokim łukiem. <laughs> A, także tak, ja dzisiaj e, w parku, e, na moim rowerze, <laughs> mojej gazeli, na bosaka, mm, zasilam się właśnie tym drzewem, co za mną. Zobaczcie, jestem. Pozdrawiam Cię cieplutko. Pewnie niedługo wrócę do nagrywania. Tworzy się nowa książka na temat rodzicielstwa, więc tym będę się chciała podzielić oczywiście. Natomiast jestem bardzo ciekawa, co u Was. Napiszcie w komentarzu. Pozdrawiam serdecznie. Buziaki.